Drugi Kongres Psychologii Sportu stał się rzeczywistością. Po pierwszym kongresie, który z dużym niepokojem, bo to w końcu pierwsze wydarzenie, zorganizowaliśmy w marcu tego roku, zebraliśmy od uczestników, od Was bardzo dużo komentarzy. Bardzo inspirujących, bardzo motywujących, bardzo konstruktywnych uwag. Część z nich było bardzo pozytywnych. Mówiliście, że było super, że cieszycie się, że w jednym miejscu udało się zebrać tak dużą ilość praktyków. Część było bardziej rozwojowych, w których mówiliście nam, czego było za dużo lub czego zabrakło. Wyciągnęliśmy wnioski. Przebudowaliśmy trochę formułę i wracamy do Was z drugim kongresem. 2-3 października, piątek, sobota. To 2 dni pełne motywacji, inspiracji, wartościowej, praktycznej wiedzy dotyczącej tego, w jaki sposób wykorzystać wiedzę z zakresu psychologii sportu, techniki psychologiczne w osiąganiu sukcesu w sporcie. Osobny blok dla trenerów, dla zawodników, dla rodziców czy psychologów, którzy myślą o budowaniu swojej kariery w kierunku bycia wsparciem w sporcie zarówno amatorskim, jak i zawodowym. Jesteśmy przekonani, że podczas tego wydarzenia każdy znajdzie coś dla siebie. Zapiszcie się już dziś, zarezerwujcie bilet i śledźcie nas zarówno na Facebooku, jak i naszą stronę internetową. Znajdziecie tam codzienne informacje o tym, kto będzie występował, o naszych prelegentach, tematy poszczególnych wystąpień, sylwetki osób prezentujących, jak również wszystkie informacje logistyczne. Jeszcze nigdy w jednym miejscu nie udało nam się zebrać tak wiele praktycznej wiedzy. Jesteśmy przekonani, że jesienny kongres będzie strzałem w dziesiątkę. I bardzo nam zależy, żebyś również tam był. 2-3 października, zapisz tę datę w kalendarzu, zarezerwuj czas i przyjdź na kongres. Zapraszam serdecznie. Wojciech Hera, PsychologiaSportu.pl. Do zobaczenia na kongresie. Pozdrawiam serdecznie.